Dzień dobry, moi drodzy! Dzisiejszy filmik jest sponsorowany aplikacją TEMU. Na pewno bardzo dobrze znacie tą aplikację. Aplikacja, w której możecie znaleźć wszystko. Dosłownie wszystko. Ja dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować produkt, który zamówiłam niedawno. A jest to, moi drodzy, solidnie zapakowane. Sup! Czajcie to? Sup! Na TEMU można kupić sup za 591 zł. Za niecałe 600 zł. Wyobrażacie sobie, możecie mieć supa. Swojego, własnego supa. Będę dzisiaj go testować. Produkt, który dzisiaj będę reklamować i prezentować, to jest SUP AquaPaddle. Proszę bardzo. Tutaj jest kod QR z tym produktem. Tutaj możecie wejść i dostać 30% zniżki. 30% zniżki dla nowych użytkowników. Możecie kupić dowolne rzeczy. Albo sup. Albo sup. Tak jak ja. 30% zniżki dla nowych użytkowników, moi drodzy, nie przegapcie tego. W opisie również znajdziecie link z kodem, który możecie wykorzystać w opisie. W opisie. No cóż, co my tutaj dostaniemy za 591 zł? Pompkę. Nie małą pompkę. Ciekawe, jak długo ja będę pompować, nadmuchiwać tego supa. Dostałam repair kit. Tutaj mamy wiosło. Trzy części do wiosła. To jest linka na nogę, żebym nie zgubiła supa, żebym nie utonęła. Dzięki. Plecaczek, który teraz rozpakuję i włożę wszystko. Nie mały, ale to bardzo dobrze. SUP ma długość SUP. Widzicie, ja mówię SUP, a wy mówicie sup. No niech będzie sup. Po rosyjsku sup to jest zupa. A wy mówicie na SUP. <laughs> Sup ma długość 3 metry 20 centymetrów. Z lekkością tam się zmieszczę. Ale to długi, to nawet dłuższy niż wynajmowałam w sumie nad jeziorami. A to jest, nie wiem, jak to się nazywa. No taki, wiecie, taki tam pod wodą jest, taki. Wrzucamy to tu. Z łatwością, widzicie to? No co, jedziemy.
No nielekkie. Nielekkie, ale dobrze, że jestem, kto mnie nie zna, jestem trenerką personalną i blogerką. Więc pakuję na siłownię, moi drodzy, żeby nosić później supy z TEMU. Pojadę nad jeziorko, które jest za Poznaniem. Trochę daleko za Poznaniem. Jakieś światło, światło, światło. O, dziecię reaguje. <laughs> Taki nowoczesny garaż. Za Poznaniem, żeby później wpaść do rodziców. Mhm. Moi rodzice przeprowadzili się do Polski. Marzyliśmy o tym wszyscy kilka lat i w końcu udało się sprzedać dom i oni teraz mieszkają pod Poznaniem, jakieś 20 kilometrów. Jeszcze nie przyzwyczaiłam się do tej myśli. A co u mnie, moi drodzy? Nie spadnie? Nie spadnie. O, u mnie kiepsko ostatnio z humorem, szczerze mówiąc. Nawet nie chcę gadać na ten temat. To jest po prostu jakiś dramat. Nie wiem, co mam robić z tym. Niby skończyłam terapię i ja nie chcę tam wracać i wiem, że mi to w sumie nie pomoże. Po prostu wszystko w moim życiu jest dobrze, oprócz życia prywatnego. Bo ja, kurde, po prostu go nie mam. I to mnie bardzo dołuje. A wszyscy dookoła mają. I uczę się być cierpliwa. Po prostu czekam. Szukam na Tinderze, na aplikacjach randkowych. Bo już chciałabym mieć rodzinę. Ale to nie jest takie proste. Jezioro Bytyńskie. O, jest plaża. Spadnie. 30 stopni dzisiaj, a więc to jest idealna pogoda na sup. Albo na sap. Napiszcie w komentarzach, jak wy mówicie, sup czy sap. Bo sap to jest po angielsku. Sup po polsku, angielsku. Mam wrażenie, że do jakiejś wioski przyjechałam. <laughs> Zabawnie, w ogóle nikogo tu nie ma, ale miło, miło. Dobra, próbujemy dmuchać, nadmuchiwać tego sapa. Zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. Tu jest napisane, że 1 bar maksymalnie. O, i tutaj też widzimy, że można dostosować 1 bar, połówka. No trochę to potrwa. <laughs> 05, 0,75, 6 minut. Tam jest napisane... O, się zmęczyłam. Tam jest napisane... O, maksimum 1 bar. A ja jestem leciutka. Także... I trzeba obowiązkowo przyczepić ten zabezpiecznik. Czy ja to dobrze związałam? To już inne pytanie. Chyba w tą. Ale jaja, mam własnego supa. Czajcie to? Dobra, przyłączam się na telefon. Na własnym sapie i patrzcie. Znalazłam jezioro, gdzie nikogo nie ma. W ogóle nie ma ludzi. Co oczywiście jednocześnie fajne i przerażające. Ile zalet, że się ma takiego sapa. Supa, przepraszam. Kurczę. Jedziecie na jezioro dzikie, gdzie nikogo nie ma. Nikogo. Widzicie, to dookoła nie ma w ogóle ani duszynki. I pływacie sobie. Gdzie chcecie, ile chcecie. Pewnie ci, którzy wynajmują te supy, to też kupili na TEMU. Także podrzucam wam też dobry biznes. <laughs> Kupujecie kilka supów i wynajmujecie całe lato. Dobra robota. Lubię pływać na supie. Tylko jakby tu jeszcze były jakieś Alpy dookoła. Nie jezioro górskie, a nie wielkopolskie, to też byłoby super. <laughs> Jedyne rzeczy, które mnie ratują ostatnio, to sport, sport, praca, pływanie na supie, granie w tenisa, takie rzeczy, wiecie. Ale tak ogólnie to powiem wam, że ja generalnie dostaję w życiu to, co chcę. Wszystko, co tam sobie planuję, to wszystko dostaję. No się jak dostaję, no albo zarabiam, albo się spełniają te marzenia, jeżeli ja nie mam na nie wpływu, więc ta miłość też na pewno przyjdzie, tylko no muszę być bardziej cierpliwa. Ja jestem strasznie niecierpliwa. Okropnie. Więc może to jest taka lekcja dla mnie, żeby nauczyć się cierpliwości. Błędem było nie wziąć wody ze sobą. Wysuszyło mnie. Zobaczymy, jak szybko mi się uda wydmuchać powietrze z tego supa.
Powietrze się wydmuchało bardzo szybko przez tą samą rurę, którą nadmuchiwałam. Także jestem mile zaskoczona. Jestem mega zadowolona z tego supa. Będę korzystać, bo i tak o nim marzyłam, więc cieszę się bardzo z współpracy z TEMU. Przypominam, moi drodzy, że macie ode mnie zniżkę 30%. W sumie nie ode mnie, od TEMU. I link jest pod filmikiem w opisie lub tutaj macie QR kod do tego produktu, do tego supu, jeżeli chcecie taki sam jak ja. I 30% zniżki dla nowych użytkowników, moi drodzy, nie przegapcie. Naprawdę lubię tą apkę. No, jest fajna. Naprawdę można znaleźć dużo fajnych rzeczy w bardzo niskich cenach. <laughs> I właśnie jak teraz pływałam, to przyszła mi fajna myśl do głowy. Co robić ze swoim życiem. Także ten sup to w ogóle przyniósł mi jeszcze i sens życia. <laughs> Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Obserwujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. I wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do zobaczenia.